Cześć, z tej strony Czarownica i dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wam pokazać mój skończony album w stojaku, zrobiony z kitów skompletowanych przez Kasię Gruszę i na podstawie jej kursu. I od razu Wam powiem, że to jest taka moja wariacja na temat tego kursu, bo bardzo dużo rzeczy sobie pozmieniałam i zrobiłam pod siebie, ale inspiracja i jak to wygląda jest totalnie od Kasi. Więc tak wygląda, słuchajcie, mój stojaczek. Zupełnie tutaj inne papiery i tak dalej. No mi tak tutaj przypasowało. Ja nie potrafię tak dużo naładować, więc u mnie takie klimaty clean and simple. Tutaj mamy na okładce okładkę taką laminowaną z Craft O'Clocka i myślę, że ona tu się całkiem fajnie wpasowała. Ostatnio testuję te okładki i myślę, że się chyba trochę lepiej sprawdzają niż papier, ale jak postoją trochę te albumy i zobaczę, co się z nimi dzieje tutaj na rantach, to wtedy dam Wam moją final opinię, <laughs> jak one się sprawdzają. No i tutaj mamy piękną lalunię wyciętą z papierów. I ja tutaj brakowało mi czegoś do tła fajnego i z Actiona mam taki fajny wykrojnik tych liści monstery, więc go sobie tutaj domontowałam. Na grzbiecie nic nie mam, bo stwierdziłam, że właśnie nie chcę, żeby mi tu jakiś sznurek albo coś szorował, plus to mi się musi zmieścić do stojaka, więc tu już nic nie dodawałam. Dobra, to idziemy dalej. Okładka, mamy tutaj tą dziewuchę zostawioną, żeby ją było widać. To totalny patent Kasi. Te trójkąty, bardzo, znaczy trójkąty, te flagi, bardzo mi się to spodobało. I ja sobie tutaj dałam tą dziewczynę z walizkami i torbami. W swoich zasobach znalazłam taki większy spinacz i takie dadełka w jakichś innych. Chyba jeden był od Kasi, a drugi znalazłam u siebie jakoś tak. Tu mam przymocowaną też kopertkę, to był pomysł chyba Kasi też. I tutaj ja moje tekturki embosowałam na gorąco. Tutaj mam kieszonkę i w kieszonce mam jedną matę, moje dziecię. I ups, i tak po prostu włożony. Do tego mam tutaj jakąś kompozycję, też wykrojnik jakiś użyty, nie wiem skąd, z zasobów. I mam tutaj taki spinacz a la aparat i to mam taką maszynkę z We Are Memory Keepers do robienia właśnie spinaczy i rzeczy z drutu. Powiem Wam, że na razie ją testuję i jakoś super zadowolona z niej nie jestem, więc muszę jeszcze ją może rozkminić. Ten drut jest po prostu trochę za miękki, ale no muszę nad tym jeszcze popracować, żeby się zastanowić, co ja o tym myślę. Na kolejnej stronie tu już są, że tak powiem, wariacje. Ja mam tutaj zrobiony bardzo gruby wodospad. To jest na magnes klapeczka. Tutaj mamy piesia, który sobie siedzi na tle kaktusów. I tutaj mamy Wodospad z dużą ilością zdjęć. To jest fajny patent, moi drodzy. Tekturka z fabryki Weny, która była gratisikiem, ale zasypałam ją, znaczy zalałam ją glossy accent, a na to posypałam ją brokatem, tak wiecie, jak się soli zupę. I to wyszło całkiem fajnie, nie wiem, czy to widać w kamerze. Takie są teraz, wiecie, modne, modne diamenty i posypania brokatem i to właśnie wyszło tak bardzo fajnie. Tutaj jakaś kawusia i tyle. Tutaj Kasia miała taki patent, że używała torebek papierowych. Ja nie przepadam za torebkami, bo ciężko jest mi do nich wykroić wielkość papieru, bo one zazwyczaj są lekko krzywe. A dwa, boję się, że jak tam coś wpakuję, typu jakąś matę czy coś i nie będę uważać, to że ona mi się przedrze. Plus ja też nie zbieram jakichś takich, może zacznę, jakieś takie opaski i tak dalej hotelowe, to na razie wszystko wyrzucałam do tej pory. Może zacznę. Ale ja sobie tutaj zrobiłam wodospad na 3, przecięłam grzbiet i ja tutaj mam zamontowane takie małe koperty z Paper Concept. I je tu mam jeszcze puste i tak naprawdę mam tutaj miejsce, żeby jeszcze podocinać papiery i sobie je tutaj wkomponować. Tutaj mamy taką stronę otwieraną i ja tutaj upchnęłam, słuchajcie, Kasia dała taki fantastyczny mechanizm pop-up, natomiast raz, że mi się on źle złożył, zawsze mam problem z tym, jak go złożyć, a dwa, że on zajmuje też trochę miejsca, więc ja postanowiłam, że... A, jeszcze jedna rzecz ważna, to było chyba najważniejsze, że w tym mechanizmie trzeba mieć zdjęcia w pionie, a ja miałam zdjęcia w poziomie. Więc ja go sobie zamieniłam na takie schodki, które mają tutaj też takie elementy 3D, przy jak się je otwiera. Także to jest ta strona, to sobie zawiążę później, tylko muszę to dobrze złożyć. Tu mam taką kompozycję, że tak powiem, małą, zamykane na wskazówkę. Wskazówkę też mam właśnie swoich zasobów, bo znalazłam, że mam takie fajne, przeźroczyste, mleczne. Przeźroczyste mleczne, no to się trochę wyklucza, no ale takie, no widzicie, takie zadymione, białe. I tu mam dwie fotki moich mężczyzn chowane. Tu sobie zrobiłam taką kieszonkę. Też spinaczek jaki znalazłam u siebie z flamingiem i stwierdziłam, że super mi pasuje do tej gumy balonowej. Miałam więcej takich, ale on już dobrze, znaczy w jakieś gwiazdki i ananasy to już się tak dobrze nie komponowało, ale tutaj właśnie te kolory się fajnie zgrały. I tu mam tylko taga tak naprawdę, może jeszcze jakieś zdjęcia sobie dodrukuję. Tu mam taki śmieszny wykrojnik, ja go chyba mam z Ali, Tim Holtz ma podobny, który jest taką, on jest, fajnie się go używa w Traveler Notebookach, ale to jest taka drabinka tak naprawdę, gdzie za to można sobie tutaj powkładać przeróżne Gadżety, małe zdjęcia, bilety i tak dalej. No i u mnie tutaj taki mały bałagan po tej stronie. Tu mam takie zdjęcia przekładki. I tu mam zrobione tak, że książeczkę sobie zrobiłam po zewnętrznej stronie. Tu mam jakieś zdjęcia. I tu powiem Wam szczerze, że chyba mi już trochę brakło pomysłu. Ups, jak to się... Tim, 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 tim. I tu mam tylko takie dwa zdjęcia po prostu wklejone, takie rozkładówki, bo bardzo chciałam, żeby te dziewczyny było widać, bo są po prostu śliczne i szkoda było mi ich zasłaniać, a nie miałam jakiegoś takiego pomysłu, co by tutaj sprytnego zamontować. I stwierdziłam, że chyba takie rozkładówki też się przydadzą. No i na sznureczkach mam tutaj przywiązane jakieś takie metale, które były w aparacik i Handmade with Love, które były w zestawie. Na następnym mam psiaczka i to jest też taki zamykacz na magnes, który z kolei ma taki wodospad, wiecie, na wszystkie strony. Tu mam zostawione puste, że można byłoby jakąś kartę albo bilety tu jeszcze wsadzić i widzę, że tu mi brakło. Tu coś miało być. <clears throat> Specjalnie to zostawiłam puste, ale dojdę do tego, co to miało być. Po tej stronie sobie zrobiłam wodospad chyba nieregularny to się nazywa. <clears throat> W ten sposób to wygląda. I na końcu to jest super patent. Kasia ekstra pomysł i kradnę pomysł, będę to wykorzystywać, że to sobie tak fajnie tutaj zwisaj bimba i wiecie, zazwyczaj się albumy ogląda w ten sposób, nie? Więc to sobie tak lewituje, że tak powiem. A tu sobie zrobiłam shaker i taki właśnie otwierane dwie ramki. I te... Upsi! I te cekiny tutaj latają. Nie będę Wam trząść. O, może w ten sposób. Nie będę Wam trząść, bo to potem źle wygląda na... No. Źle wygląda na filmie, jak ktoś tak, wiecie, szarpie albumem. Ja też mam taką ochotę od razu potrzepać tym albumem, żeby one polatały. No, ale tak wygląda mój album. Że mówię, jest to wariacja na temat kursu Kasi. Jeśli Wam się podobało, no to nie pozostaje nic innego, jak tylko brać zestawy od Kasi, jeśli jeszcze będą. Nie wiem, czy Kasia planuje dodruk. To już musicie pytać Kasi. I co, zapraszam na następny film z kolejnymi albumami. Wam życzę miłego tworzenia. Pa!